Utkwiłeś w erze rodziny kart Pascal? Jeśli dalej korzystasz z GTX 1060 lub nawet czegoś jeszcze starszego, to najwyższy czas na zmianę. Dzisiaj przyjrzymy się bliżej karcie RTX 3060, która nie tylko jest sporo wydajniejsza od wspomnianej 1060, ale ta wreszcie pozwoli Ci ujrzeć śledzenie promieni na własne oczy. Z kolei z DLSS, potocznie też nazywanym darmową wydajnością, możesz liczyć na stałe 60 klatek w najnowszych grach, nawet z włączonym ray tracingiem. Jednak ta karta skrywa w sobie coś jeszcze i wbrew pozorom dla niektórych z Was może ona okazać się dużo lepszym wyborem niż pozostałe wyższe, no i dużo droższe modele serii. Tak więc naprawdę warto zostać do końca. Z tej strony Paweł, a Ty oglądasz kanał TechManiacHD. Zapraszam. GTX 1060 po dzień dzisiejszy króluje w Steamowej ankiecie. 1060 była po prostu świetnie wycenioną kartą, na której dało się sensownie pograć. Jednak od jej premiery niedługo minie 5 lat, a jak dobrze wiemy, gry z roku na rok stają się nie tylko ładniejsze, ale również bardziej wymagające. Choć RTX 2060 był już dobrą przesiadką z poprzedniej generacji, to wielu zdecydowało się poczekać. RTX 2060 Super oferował zauważalny wzrost mocy obliczeniowej z pamięcią powiększoną z 6 do 8 GB, co przy takiej wydajności procesora graficznego jak najbardziej miało rację bytu. Osoby, którym udało się przeczekać ten okres bez upgrade'u, dzisiaj stoją przed poważnym wyborem. W końcu mają sporą paletę konstrukcji do wyboru, zakładając oczywiście, że ceny, jak i dostępność się ustabilizują. Sugerowana cena, jaką powinniśmy zapłacić za RTX 3060, powinna wynosić 1599 zł, chociaż aktualną cenę odnajdziesz w opisie. Biorąc pod uwagę, że jej wydajność waha się pomiędzy RTX 2060 Super a RTX 2070, to zachowując sugerowaną cenę, może ona być naprawdę ciekawą propozycją. Wyjmijmy ją więc z pudełka i przyjrzyjmy się jej bliżej. Niewielka konstrukcja wydaje się zwarta i solidna. Licząc od śledzia, karta długa jest na 285 mm, więc bez trudu zmieści się w zdecydowanej większości nawet tych mniejszych obudów, pozostawiając przy tym sporo miejsca na dodatkowy obieg powietrza wewnątrz skrzynki. Wysoka jest ona na 124, a gruba na 50 mm. Sam backplate też zasługuje tu na odrobinę naszej uwagi. Jest to element w całości wykonany z metalu. Dodaje on sztywności, ale również pomaga w lepszym odprowadzaniu ciepła. Jak możecie sami zauważyć, znajdują się na nim liczne wycięcia i choć uatrakcyjniają one wygląd, to nacięcia te pozwalają uwolnić nadmiar ciepła gromadzącego się pomiędzy backplate a płytką drukowaną karty. To jednak nie wszystko. Sam system chłodzenia kończy się parę centymetrów za PCB. Projekt tego typu zwiększa powierzchnię oddawania ciepła, innymi słowy niższe temperatury i cichsza praca. RTX 3060 jest konstrukcją pobierającą do 170 W energii, dzięki czemu, aby ją dobrze chłodzić, nie potrzeba trzech wentylatorów. Za to dwa, które tu zastosowano, nie są przypadkowymi tworami. KFA2 opracowało je na potrzeby autorskich konstrukcji. Te 102 mm skrzydełka wyróżniają się nie tylko ciekawym designem, ale i podwyższoną skutecznością przepychania powietrza względem standardowych, powszechnie stosowanych wentylatorów. Skoro już mówimy o powietrzu, to te rozgrzane z łatwością uchodzi nie tylko górą i spodem karty, ale kolejne ujście odnajduje ono także przez perforowany śledź. Co prawda tylko niewielki procent gorącego powietrza tędy ujdzie, ale jest to zawsze ten procent, który nie trafia do naszej obudowy, tylko od razu poza nią, co korzystnie odbija się na temperaturze pozostałych komponentów wewnątrz komputera. Tuż obok perforowanego śledzia znajdują się trzy wyjścia DisplayPort w standardzie 1.4a oraz jedno wyjście HDMI w najnowszym standardzie 2.1. Omawiając budowę karty KFA2, trudno nie wspomnieć dodatkowego wzmocnienia ośmiopinowej wtyczki zasilania. Metal na jej zewnętrznej powierzchni znacząco zmniejsza ryzyko uszkodzenia. Poruszmy teraz kwestię oświetlenia RGB. Te znajduje się na grzbiecie karty i dumnie rozświetla znajdujące się tu motto firmy. Wentylatory również są podświetlane, a oprogramowanie producenta pozwala na niezależne zarządzanie tymi dwoma strefami. Dla oświetlenia na grzbiecie możemy zastosować chociażby jeden efekt świetlny, a dla wentylatorów inny. Z kolei jeśli tylko zechcemy, aby oświetlenie karty było zsynchronizowane z pozostałymi elementami komputera, to możemy to zrobić przy pomocy dołączonego kabla. Wystarczy wpiąć jeden koniec do karty i drugi do kontrolera, którym może być nawet 12-woltowe wyjście RGB na płycie głównej. Jakiś czas temu KFA2 wprowadziło autorską aplikację służącą do zarządzania kartą. Można ją pobrać zarówno na iOS, jak i na urządzenia z Androidem. Aplikacja posiada nowocześnie wyglądający interfejs pozwalający na monitoring parametrów pracy, zmianę podświetlenia włącznie z możliwością podkręcania, jak i dostosowywania pracy i profilów wentylatorów. Zanim przejdziemy do benchmarków testowanego modelu KFA2 RTX 3060 EX, warto wspomnieć o jednej z najnowszych technologii, którą Nvidia wprowadziła do ostatniej serii swoich kart graficznych. Przy okazji poprzednio testowanych konstrukcji oddzielonych wspominałem już niejednokrotnie o śledzeniu promieni, czyli o ray tracingu, ale również omawiałem technologię DLSS. Pierwsza znacząco wpływa na poprawę wierności, realizmu grafiki, druga zaś to mocne wspomaganie używane w celu zwiększenia liczby generowanych klatek na sekundę. Jedno i drugie umila znacząco rozgrywkę, jednak nie tylko wygląd czy nawet sama płynność są istotne dla graczy, szczególnie dla tych najbardziej wymagających. Chodzi mi tu o tak zwany input lag, czyli wszelkiego rodzaju opóźnienia wynikające z czasu, jaki potrzebuje sprzęt i system na przeniesienie reakcji użytkownika na ekran.
Wiadomo, że karta graficzna nie może mieć wpływu na szybkość, z jaką pracuje chociażby myszka. Tak samo nie odpowiada ona za długość odpowiedzi od serwera przy rozgrywce sieciowej. Ale to, w cudzysłowie mówiąc, przyspieszenie pojawienia się wroga na wyświetlaczu jest obecnie tym, co chce nam zaoferować Nvidia. Co ciekawe, w niedługim czasie do naszej dyspozycji wprowadzono aż dwie nowe technologie. Starsza z nich nazywała się NULL, co w rozwinięciu oznacza NVIDIA Ultra Low Latency. Oferowała ona nawet do 20% skrócenia czasu niezbędnego na wygenerowanie i przesłanie klatki obrazu, przynajmniej w teorii. My jednak skupimy się na nowszym rozwiązaniu NVIDIA Reflex, które jest kolejnym krokiem do minimalizacji opóźnień. Według danych dostępnych na stronie nvidia.com aż 73% posiadaczy kart GeForce gra w sieciowe strzelanki czy w szeroko pojęte inne gry e-sportowe. Call of Duty, Overwatch, Rainbow Six Siege, Valorant, Fortnite czy nawet League of Legends skorzysta na obniżeniu wspomnianego input laga i to do graczy podobnych produkcji głównie kierowana jest właśnie ta technologia. Nic w tym dziwnego, przy multiplayerowej rozgrywce jest to kwestia życia i śmierci. Być albo nie być. Oczywiście, że chcemy bez zbędnych opóźnień zobaczyć ostatnią wygenerowaną przez kartę klatkę na ekranie naszego monitora, niż powiedzmy jedną z tych 10 poprzednich. W końcu na podstawie tego, co widzimy, podejmujemy wszelkie decyzje, czy pociągamy za spust. Nawet jeśli grasz bardziej hobbystycznie, to wciąż warto zainteresować się technologią, którą jest Reflex, czy nawet NVIDIA Ultra Low Latency. Ta pierwsza, owszem, wymaga wsparcia poszczególnych gier, chociaż lista tych ciągle się poszerza, ale nawet jeśli twoja ulubiona produkcja nie znajduje się jeszcze na niej, to wciąż możesz skorzystać chociażby z technologii NULL. Wystarczy kliknąć prawym przyciskiem myszy na pulpicie, wybrać panel sterowania NVIDIA, przejść do zarządzania ustawieniami 3D. Tryb niskiego opóźnienia możemy włączyć w ustawieniach globalnych lub w stosunku tylko do jednej aplikacji, czyli w ustawieniach programu wybieramy żądaną grę. Tam pośród wielu innych ustawień odnajdziesz właśnie tryb niskiego opóźnienia. Wystarczy go włączyć, zastosować ustawienia i to wszystko. No ale mieliśmy omawiać tę nowszą technologię, więc powróćmy do niej. Chyba nie trzeba wymieniać zalet, które wynikają z mniejszego opóźnienia, ponieważ każda milisekunda w e-gamingu może przełożyć się na przewagę podczas turnieju, ale również podczas zwykłej online'owej rozgrywki w Twoim domowym zaciszu. Zobaczcie chociażby, jak to wygląda w przypadku zbyt dużego input laga. Ok, ale jak zatem aktywować tryb Reflex na karcie RTX 3060 od KFA2? Jak już wspomniałem, obecnie obsługiwane są tylko wybrane gry. Aktywacja tej opcji przekłada się na ogólną optymalizację opóźnień systemowych, przy czym nie zwiększa zauważalnie obciążenia systemu, przynajmniej gdy dobrze ją ustawimy.
Zaczynamy od sprawdzenia naszych sterowników. Tryb Reflex wprowadzono w wersji pochodzącej z września 2020 roku. W tym przypadku możemy skorzystać z panelu GeForce Experience w celu szybkiego pobrania i instalacji aktualnego sterownika. Następnie wystarczy już tylko włączyć Reflex w ustawienia gry. Dla przykładu posłużę się tu produkcją Valorant. Przechodzimy do ustawień obrazu i na samym dole odnajdziemy NVIDIA Reflex Low Latency. Do wyboru są opcje On oraz On plus Boost. Standardowo po włączeniu zwykłego On możemy oczekiwać, że GPU w przypadku zmniejszonego zapotrzebowania, czyli chociażby pracując na mniej niż 40%, będzie mogło zaoszczędzać energię. Natomiast ustawienie On plus Boost powoduje, że karta graficzna będzie korzystała ze 100% swojej mocy, przez co i zegary będą cały czas najwyższe. Ty jako gracz powinieneś wiedzieć, czym jest technologia Reflex i jak ją aktywować, bowiem niesie ona za sobą same korzyści. Jednak technologia ta jest czymś więcej niż samym skróceniem czasu od kliknięcia do widzianej akcji na ekranie. Reflex to także rewolucyjne narzędzie pomiaru opóźnień systemu, zintegrowany z nowymi 360 Hz e-sportowymi monitorami G-Sync. Jak sami widzicie, technologia Reflex ma dwa oblicza. Z jednej strony jest to kolejne ulepszenie, które każdy z Was może włączyć we wspieranej grze. Te zwyczajnie redukuje kolejkowanie renderowanych klatek obrazowych. Im wyższe ustawienia graficzne i im większe obciążenie GPU, tym większa korzyść. Drugie oblicze technologii to właśnie wspomniany analizator. Chociaż jest to doprawdy fajny bajer, ale tylko dla tych, dla których gaming to nie tylko miła rozrywka, ale coś zdecydowanie więcej. Na pewno wielu z takich progamerów gra lub nawet grało w Rainbow Six Siege. W końcu jest to taktyczna, pierwszoosobowa strzelanka skupiająca się na walkach pomiędzy dwiema drużynami. Jedni pełnią funkcję atakujących, inni broniących. Nic więc dziwnego, że pomimo kilku lat na rynku i ten tytuł załapał się do otrzymania wsparcia dla Reflex. Tak jak widzimy na wykresie, aktywacja tej technologii przynosi zauważalny spadek opóźnienia, więc naprawdę warto ją włączyć. Odnajdziesz ją w ustawieniach wyświetlania pod nazwą NVIDIA Reflex Low Latency. W kwestii wydajności 3060 w tym tytule naprawdę nie mamy na co narzekać. Na ustawieniach Ultra w rozdzielczości Full HD karta średnio generuje po 330 klatek na sekundę, z kolei w rozdzielczości 1440p ponad 250. Valorant to kolejna sieciowa, pierwszoosobowa strzelanka, lecz ta oparta jest już o model free to play. Jest ona konkurencją dla Counter-Strike Global Offensive czy Overwatcha. Jej wydawcą jest Riot Games. Tak, to właśnie ci od League of Legends. Choć pod względem graficznym Valorant wygląda naprawdę dobrze, to wymagania tej produkcji są doprawdy niskie i pójdzie ona niemal na każdym sprzęcie.
No cóż, jest ona bardzo dobrze zoptymalizowana i od podstaw stworzona właśnie tak, aby notować jak najniższe opóźnienia. Pomimo tego faktu i tu producent gry zaimplementował nową technologię od Nvidia, która dodatkowo skraca czas reakcji. W tym tytule RTX 3060 w rozdzielczości 1080p notuje ponad pół tysiąca klatek na sekundę. Tak, i to przy najwyższych ustawieniach. W 1440p ilość średnio uzyskanego klatkażu wynosi 365. Dobrze, a co z grami, w których możemy zakosztować ray tracingu, o którym tak głośno? Control to jeden z tych tytułów, który wielu graczom mocno przypadł do gustu. Aktywne śledzenie promieni światła to ogromne obciążenie dla każdej karty graficznej, lecz w połączeniu z najnowszą implementacją DLSS ilość generowanych klatek nieznacznie się różni, a jak już, to różnica idzie na przewagę ray tracingu. Zresztą sami spójrzcie na pomiary. 82,7 z włączonym śledzeniem promieni w parze z DLSS sprawia, że ray tracing nie jest tak niedostępny, jak wielu mogłoby się wydawać. Co lepsze, samo DLSS możemy tutaj aktywować nawet bez włączenia śledzenia promieni, co da nam ogromny, blisko 50% skok wydajności. Sytuacja się powtarza przy 1440p. Ray tracing z DLSS w trybie jakości to nie tylko ogromny przeskok jakości i realizmu generowanej grafiki, lecz też mały, aczkolwiek mierzalny wzrost wydajności. W tej rozdzielczości aktywowanie samego DLSS podbija ilość klatek o kolejne 55%. Możemy stawać na głowie, ale żadne podkręcanie sprzętu nie da nam tak gigantycznego skoku wydajności. Myślisz, że grafika traci przy tym na jakości? Nic bardziej mylnego. Niedawno opracowałem materiał porównujący jakość z i bez DLSS wykonany w dużej mierze właśnie w tym tytule. Nawet gdyby DLSS nie niósł za sobą żadnej poprawy wydajności, to wciąż warto by było go aktywować. Może nie w każdym, ale w tym tytule na pewno tak. Naprawdę warto zobaczyć to porównanie. Link do filmu pojawi się w opisie i teraz w prawym górnym rogu ekranu. W dniu, w którym opracowuję tę część tekstu, pojawiła się kolejna, wielka aktualizacja do gry Cyberpunk 2077, wprowadzająca ponad 500 poprawek. Może i waży ona około 30 GB, ale już pojawiają się głosy, że w końcu gra stała się grywalna. Więc nawet jeśli do tej pory obchodziłeś tytuł szerokim łukiem, czekając na jej naprawę, to najprawdopodobniej teraz nastał ten moment. Kosmiczne wymagania gry wciąż pozostają kosmiczne, ale na testowanej 3060 uda Ci się należycie pograć. 1080p na najlepszych ustawieniach graficznych zaproponowanych przez Digital Foundry wyciskałem średnio 50 fps. Włączenie podstawowego ray tracingu z DLSS podbiło tę wartość blisko do 59 klatek. Natomiast sam DLSS bez śledzenia promieni wywindował tę ilość już do jak najbardziej akceptowalnych i przyzwoitych 80 klatek na sekundę.
Granie w 1440p na tej karcie przy tak abstrakcyjnych ustawieniach jest męczące, nawet z samym DLSS. Gdybyśmy odpuścili ustawienia na średnie, czy nawet na low, to byłaby to zupełnie inna historia. Ale w tym wypadku przy tej karcie lepiej chyba jednak zostać na wysokich w 1080p. Fortnite jedni kochają, inni nienawidzą. Osobiście mam dość ambiwalentny stosunek do tej produkcji. Z jednej strony mocno nie trafia w moje gusta ani pod względem rozgrywki, ani cukierkowej oprawy, ale muszę przyznać, że jest to wspaniały przykład na to, że jak są fundusze, to i rozwój gry, usługi jest światowej klasy. Produkcja ta nie tylko dostała wsparcie dla DLSS ostro podbijający klatkaż, ale także bardzo bogaty ray tracing oraz technologię Reflex. Naprawdę pełen pakiet. Ustawienia graficzne pozwalają dostosować tę produkcję do działania na przysłowiowym ziemniaku, aż po zajechanie najmocniejszej konstrukcji. Zresztą sami spójrzcie. Ustawienia epickie przy 1080p to blisko 140 średnich klatek obrazowych na sekundę. Włączenie samego DLSS podbija tę ilość o 20%. Z kolei włączenie domyślnych ustawień śledzenia promieni, które i tak jest tutaj mocno ograniczone, zbija tę wartość do 53,6. Dokładnie tak, niepełny ray tracing nawet z pomocą DLSS tak mocno obciąża procesor graficzny w tym tytule. Oczywiście cały świat wygląda lepiej, wszystko wygląda lepiej, ale ma to swój koszt. W tej produkcji jest to więc swojego rodzaju ciekawostka, chociaż jeśli i tu włączysz technologię Reflex, to nawet z RT da się tu miło pograć, mocno skracając kolejkowanie wyświetlanych kolejnych klatek. Sprawdziłem też mniej oczywistą grę, którą jest Minecraft. Ten oryginalnie nie skupiał się na oprawie graficznej. Bardzo proste obiekty o kanciastych kształtach, zupełnie płaskie tekstury, niezwykle niskie rozdzielczości, do tego praktycznie niezauważalne cienie. Co by nie mówić, to Minecraft od początku był grą brzydką i choć ciągle rozwijaną, taką pozostawał. Przez prawie 10 lat nie mieliśmy żadnej oficjalnej aktualizacji, która wpłynęłaby znacząco na wygląd świata gry, aż do czasu, gdy Nvidia dodała do niej wsparcie dla śledzenia promieni. Te jednak w ogromnym stopniu obciąża kartę graficzną, ale na testowanym RTX 3060 grać się jak najbardziej da. Nawet poszerzając zakres widzianego dystansu do maksimum, na większości światów z RTX utrzymywane jest ponad 60 klatek na sekundę. Na koniec zestawienia przyjrzymy się najnowszej produkcji, którą jest Outriders. Jest to kooperacyjny, trzecioosobowy RPG stworzony przez polskie studio People Can Fly, opublikowane przez Square Enix. Na początku tworzymy swoją postać i wybieramy jedną z dostępnych czterech klas, z której każda posiada unikalne zdolności.
Ogólnie gra wygląda naprawdę ciekawie i potrafi mocno wciągnąć. Jest trochę eksploracji oraz wątku fabularnego. Faktycznie mam wrażenie, że o coś walczymy. No i odnajdziemy tu też dużo, dużo walk mniej lub bardziej wymagających. Te z bossami wymagają nie tylko precyzji, ale także specjalnej taktyki odpowiednio dostosowanej do zdolności klasy postaci, którą wybrałeś. Outriders załapał się do tego zestawienia nie tylko ze względu na to, że jej premiera miała miejsce teraz, 1 kwietnia, ale także ze względu na wsparcie technologii DLSS. Niestety gra nie posiada wbudowanego benchmarku i wiele zależy od konkretnej lokalizacji, ale wyciągając dane z określonej części rozgrywki, to w 1080p testowanemu RTX-owi udało się utrzymywać średni klatkaż na poziomie 98,6. Włączenie DLSS w trybie jakości ukazało jednak pewne niedociągnięcia tej bardzo świeżej produkcji. Co by nie robić, to nawet z wyłączonym ogranicznikiem klatek gra mocno przykleja się do częstotliwości odświeżania ekranu, z którego korzystamy. Osobiście używam 120 Hz telewizora, przez to gra nie chciała się odkleić od maksymalnej ilości 120 klatek, nawet gdy GPU było dalekie od pełnego obciążenia. W menu ta również przykleja się do 60 i co by nie robić, odkleić się od tego limitu wcale nie chce. Tak więc testując DLSS w rozdzielczości 1080p średni klatkaż wyszedł na poziomie 119,4, choć mogłoby być trochę lepiej. Dopiero przy 1440p mogłem uwolnić pełen potencjał karty z włączoną technologią DLSS, z którym ta notowała średnio 85 klatek, bez DLSS 66. Jeszcze warto by było króciutko zahaczyć o temat podkręcenia. Tak jak ustaliliśmy, ta ma odpowiednio dopracowany i naprawdę wydajny układ chłodzenia, który z łatwością poradziłby sobie z odprowadzeniem większej ilości energii cieplnej generowanej przez kartę. Niestety testowana konstrukcja nie pozwala na zwiększenie limitu mocy, ale nawet z tym podstawowym 170W ogranicznikiem udało mi się z niej stabilnie wycisnąć dodatkowe 190 MHz dla procesora graficznego i 1000 MHz dla pamięci GDDR6. Na ile się to zdało, zapytasz? Otóż przetestowałem Cyberpunk 2077 na właśnie takich nastawach i te pozwoliły na podniesienie wydajności o dodatkowe 4%. Owszem, wcale nie jest to wiele, ale skoro limit mocy pozostaje dokładnie taki sam, temperatury są te same, to przecież nic nie stoi na przeszkodzie, aby takie ustawienie zostawić nawet na stałe. No właśnie, ale jak to jeszcze jest z tymi temperaturami? Jak dobrze widzicie, korzystam z obudowy NZXT H510 Elite. Ta choć urocza, to mistrzem chłodzenia niestety nie jest. Pomimo nie najlepszej cyrkulacji w jej wnętrzu, testowana KFA2 RTX 3060 EX w czasie pracy biurowej utrzymywała średnio w okolicach 40 stopni Celsjusza z poborem rzędu 10 W.
W takim stanie oprogramowanie układowe zatrzymywało wentylatory, sprawiając, że karta była całkowicie niesłyszalna. W czasie rozgrywki pod pełnym obciążeniem GPU temperatury zwykle zatrzymywały się na 67 stopniach Celsjusza, a wentylatory obracały się z prędkością 1170 obrotów na minutę. Przynajmniej takie wyniki odnotowywałem przy temperaturze pokojowej 21 stopni. Warto tu też wspomnieć, że żadne piszczenie cewek, przynajmniej w tej testowanej sztuce, tu nie występowało. Tyle w temacie gier komputerowych, ale RTX 3060 jest dość osobliwą konstrukcją, którą nie każdy jest w stanie początkowo zrozumieć, czy nawet docenić. Jakiś czas temu poprzez stronę społeczności na YouTube zapytałem Was o to, jaką kartę byście wybrali, gdyby tylko te były dostępne w sugerowanych cenach. 40% z Was opowiedziało się za modelem 3060 Ti, a zaledwie 9% za 3060, którą tu dzisiaj testujemy. Dało mi to sporo do myślenia, bo czy rzeczywiście model Ti jest o tyle lepszy i czy tak bardzo on się opłaca? W sieci opinia ta się potwierdza. Każdy chce 3060 Ti, mało kto wersję bez Ti. Dlaczego? Otóż model bez Ti powinien kosztować 1599 zł. Ten z dopiskiem Ti, który w grach średnio osiąga o 32% więcej klatek obrazowych, powinien być droższy o 400 zł, czyli blisko o 27%. Już sam ten fakt stawia testowany model 3060 w dużo lepszym świetle, aniżeli większość by zakładała. 3060 Ti jest tak mocno hypowanym i popularnym modelem, że stał się on produktem, który błyskawicznie znika z przysłowiowych półek sklepowych, a co za tym idzie, realna cena karty jeszcze bardziej rozjeżdża się od tej zakładanej. Niewykluczone, że przy obecnej sytuacji to właśnie RTX 3060 będzie po prostu lepszym zakupem. Pamiętaj też, że powszechna opinia w większej mierze tworzona jest przez osoby mające tylko pobieżne pojęcie, które coś tam usłyszały i tylko powtarzają, bowiem taka już jest natura ludzka. 3060 to absolutnie wspaniały produkt, ale nie każdy chce, czy nawet nie każdy może dopłacić tę różnicę, która mała w końcu nie jest. Jest jednak coś jeszcze. 12 GB pamięci VRAM. Jak dobrze wiecie, w grach komputerowych przy procesorze graficznym o tej mocy taka ilość jest całkowicie, ale to całkowicie zbędna. W końcu model Ti ma 8 GB i jest dobrze. Czy jest to więc próba ogłupienia klienta? Niekoniecznie. Pozwólcie mi to wyjaśnić. Ponownie doczepię się tu do opinii krążących w sieci. Wiele osób uważa, że wypuszczenie przez Nvidia modelu z większą ilością pamięci VRAM jest zwykłą marketingową zagrywką, uzupełnieniem linii o kolejny model. Jednak ta powszechna opinia całkowicie zapomina o osobach pracujących z grafiką czy z montażem wideo. Jasne, jest to grupka o sporo niższej liczebności aniżeli społeczność graczy, ale istnieje i ma odrobinę inne wymagania niż pozostali. Może Was teraz ostro zszokuje, ale gdyby RTX 3060, 3060 Ti czy nawet 3070 były dokładnie w tej samej cenie, To ja osobiście do własnego komputera, na którym montuję, wybrałbym 3060. Otóż w programie, którego używam do montażu, moc karty spada na drugi, w sumie może nawet na piąty plan. To właśnie ilość dostępnej pamięci jest pierwszą i naprawdę najważniejszą tutaj sprawą. Dokładnie tak. Wolę 3060 aniżeli 3070, która jest przecież sporo droższa. Czyżby internety w takim razie kłamały? Otóż niekoniecznie. RTX 3060 może słabiej wypada w grach, kosztując przy tym odpowiednio mniej, ale karty graficzne nie są używane tylko przez graczy czy kopaczy kryptowalut. Osoby zajmujące się projektowaniem grafiki, prezentacjami trójwymiarowymi czy montażem wideo również ich potrzebują. Owszem, moc karty czasami może mieć wpływ na czas wyrenderowania finalnej sceny czy filmu, ale i tak wtedy zwykle odchodzimy od komputera, zająć się czymś innym, przez to czas ten, choć wciąż istotny, to nie robi on aż tak ogromnej różnicy. Jednak gdy podczas pracy nad projektem wywala program do pulpitu, bo brakuje pamięci VRAM, to wtedy sytuacja staje się naprawdę poważna. Sam korzystam z programu DaVinci Resolve Studio już od kilku lat i miałem okazję na nim przetestować kilka kart graficznych. W tym przypadku wiele zależy od tego, jaki workflow ma montujący, z jakich narzędzi czy przejść korzysta. Na karcie pokroju RTX 2060 jestem w stanie zacząć projekt, zrobić podstawowy, taki oczyszczający montaż, dodać kilka grafik, ale dość szybko praca jest uniemożliwiana przez komunikat o brakującej pamięci VRAM. Karta ta ma 6 GB, do grania to oczywiście wystarczy, ale do wykonania projektu, przynajmniej w moim stylu, absolutnie nie ma szans. Testowałem kartę RTX 2060 Super, 2070 czy nawet bardzo fajną 3070 i te pozwalają już na dużo więcej, ale przy rozbudowanym projekcie, przy 4K i 60 klatkach, dodając bardziej zaawansowane kompozycje z Fusion, program się zwyczajnie wykrzacza. Karta graficzna dla montażysty jest niczym młotek w rękach kowala. Ma on być po prostu niezawodny. Jeśli przy 80% ukończenia projektu wywala errorami i żeby w ogóle skończyć i wyeksportować zmuszeni jesteśmy odpuścić i odjąć trochę efektów, to jest coś naprawdę nie tak. Przecież zmusza to nas do ograniczenia i powstrzymania naszej kreatywności. Czy tego właśnie chcesz, tworząc swój projekt? Myślę, że nie. Dlatego choć RTX 3060 nie jest kierowany do wszystkich, to jest pewna, węższa grupa, dla której jest on absolutnie idealnym wyborem. W takim razie szybko podsumujmy to, czym wyróżnia się testowany model. RTX 3060 jest kartą świetnie sprawdzającą się w najnowszych grach w rozdzielczości 1080p i 1440p. Przynajmniej tak długo, jeśli interesuje nas zachowanie 60 klatek na sekundę.
Wsparcie dla śledzenia promieni może nie jest już czymś nowym, ale jeśli w tym momencie rozważasz przejście ze starszej generacji kart, to jest to jednak coś, na co powinieneś mocno zwrócić uwagę. DLSS, tak jak już wspominałem wcześniej, jest darmową wydajnością, a tej nigdy nie mówimy nie. Jak już wiemy, 12 GB pamięci jest całkowitym overkillem w zestawieniu z tym procesorem graficznym. Żadna gra z tego nie skorzysta, ale dla osób pracujących z grafiką ilość ta całkowicie deklasuje kilka wyższych modeli z rodziny. Szczerze uważam, że RTX 3060 nie jest dobrym wyborem dla tak zwanych 100% graczy. Jeśli jedyne, co chcesz robić, to grać w gry komputerowe, to rozważ bardziej 3060 Ti lub którąś konstrukcję z poprzedniej generacji. Czy to również oznacza, że GeForce RTX 3060 jest kartą złą? Absolutnie nic z tych rzeczy. Wpasowuje się ona idealnie do pewnego, aczkolwiek wąskiego grona odbiorców. Jest ona tym złotym, idealnym środkiem dla wszystkich tych, dla których komputer nie służy tylko i wyłącznie do rozrywki, ale także do pracy, nauki czy do rozwoju osobistego. Jeżeli jesteś osobą ambitną, która w przyszłości chce rozwijać swoją kreatywność poprzez projektowanie grafiki trójwymiarowej czy właśnie przez montaż wideo, to RTX 3060 może okazać się najlepszym wyborem dla Ciebie. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, to warto zostawić subskrypcję, a jeśli już subskrybujesz, to pamiętaj o zaglądaniu na stronę www.techmaniachd.pl. Z mojej strony to wszystko i dziękuję, że zostaliście ze mną do samego końca. Trzymajcie się, hej!